Dobra, ogień. Lecimy bez stresiku, no bo co, nie mam wpływu na to, jak ty jesteś dobry, jak ty, ale na co mam wpływ? Na to, czy dam z siebie 100%, ale mogę sobie przypomnieć, czego nie toleruję. A czego się tutaj nie toleruje? Może was się zapytam. Kurestwa się nie toleruje tutaj. Tak? Bo kurwa zawsze kurwą będzie. U każdego w życiu będzie kurwa. U każdego, na różnych etapach. Te kurwy trzeba jebać i tępić jak karaluchy. Masz 35 lat i chcesz zacząć grać na gitarze? Kurwa, jedziesz. No co ty, kurwa, chyba trochę za późno. Wypierdalaj. A jak byłem młodszy, to było coś takiego, że obserwowałem ten świat i o, ten ma samochód, o, ten fajnie jeździ na desce i trochę miałem coś takiego, że o, to jest zarezerwowane dla niego, że ja jestem z tych średniaków i że to nie jest do zrobienia. I tak się składa, że dość późno zrozumiałem, bo dopiero po 20 roku życia, że mogę być kim chcę. Sokrates kiedyś powiedział, że szkoda, żeby mężczyzna w kwiecie swojego wieku nie zaznał, jak to jest być tężnym fizycznie. Ale to jest zajebiste uczucie, że jesteś lepszy cały czas, jesteś sprawny. Tak rozkminiamy buty za tysiaka, nie? Kurwa, taki fan, dałbym 3000 za te buty. W chuj większą mi dają przyjemność niż ta BMK, kurwa. No tyle, dobra, koniec gadania. Mam nadzieję, że wyczerpałem temat. Lecimy na trening.